Ech. Tak. Witam wszystkich. Nazywam się Józef Drzostar. Jak wiecie, Mekatron i Gothic Bot zostały zniszczone. Na zawsze. Nie znam szczegółów, ale Związek Artystów Scen Polskich maczał przy tym palce. Z twórcą Gothic Bota nie ma kontaktu. Skasował wszystkie social media. Mordo, jeśli to oglądasz, to odezwij się. Wpadnij na Discorda mojego albo Mekatrona. Szkoda, by twoje zajebiste głosy się zmarnowały, a zwłaszcza Dio, który jest już w kanonie polskiej kultury.
Litwo, ojczyzno moja, gdy jesteś jak zdrowie.
To jest bardzo niedobra wiadomość. Z dnia na dzień i finito. Teraz pozostaje tylko Google Colab, którego raczej nie zamkną. Twórca Mekatrona twierdzi, że nadal będzie rozwijał projekt, jednak na razie musi przemyśleć całą tą porąbaną sytuację. Bo wyobraźcie sobie, że wkładasz w pewien projekt mnóstwo wysiłku. Dokładasz do niego z własnej kieszeni, by ludzie mogli rozwijać swoją twórczość. Ludzie tworzą głosy, wave growy długimi godzinami, to dzwoni taki smutny pan i każe to skasować. No kur... Jednakowoż? Jeśli was to interesuje, to ten kanał nadal będzie prowadzony po staremu. God of War i Castlevania same się nie zdubbingują. Colab nie jest tak wygodny jak tamte boty, za to brzmi i działa bardzo dobrze. Dubbing do JoJo powstanie na 100%. To jest główny cel Anona. Damian i Marcin też się pokażą. Piosenki z Dio. A jak? Nie poddajemy się. Trzeba tylko trochę czasu na ogarnięcie paru spraw. W najbliższym czasie pewnie będzie parę shitpostów i gagów na rozgrzewkę. W grudniu oczywiście będzie coś ze Stone Ocean, nie bójcie się. No nic, to koniec pewnej ery, generatory zeszły do podziemia. Tej technologii nie można od tak po prostu zatrzymać. Miejmy nadzieję, że nikt nas nie złapie. JoJo's Bizarre Adventure musi zostać zdubbingowane, choćby świat miał się zawalić. Nie ma innej opcji. Żegnam się z wami, zapraszam na Discorda Anona i Mekatrona. Panie Gothic Bot, pana też zapraszamy.
Bogowie Olimpu mnie opuścili.